Słuchajcie, w jednym z moich poprzednich filmów pokazywałem Wam klocki magnetyczne. Takie stylizowane na styl Minecrafta. Były o, na, tak fajne, że postanowiłem kupić jeszcze dwa komplety. Jeden ten, ten komplet ma dwieście elementów, a taki komplet ma sto pięćdziesiąt. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. No fantastycznie, dla mnie to jest rewelacja. Zobaczcie, macie taką fajną instrukcję, co zawiera dany zestaw oraz jakie przykładowe zestawy można sobie z tego zbudować. Można na podstawie tego właśnie wzorować się tymi, tymi instrukcjami i budować sobie z takich właśnie, zobaczcie, fantastycznych klocków. No to jest świetne. Naprawdę rewelacyjny produkt. O, tak fajnie grzechoczą i do tego, słuchajcie, zestawiacie sobie to w dowolny sposób, tak jak sobie chcecie. O, one są magnetyczne, więc się fajnie szczepiają. Yy, Tutaj macie róż-, różnego rodzaju warstwy yy, i kolory tych klocków. Także tworzy się po prostu takie fajne budowle. Można oczywiście sobie składać to w różny, dowolny sposób. Na pewno kreatywne, bardzo dla dzieci, co, co w obecnych czasach jest naprawdę niełatwe do osiągnięcia. To jest zestaw numer jeden. Ten ma dwieście elementów. Zobaczcie sobie, macie link. Macie jeszcze do tego taki, takie, takie zestawienie. Tyle jest tych segmentów, tych klocków, które są ze sobą kompatybilne. Można sobie je ze sobą dowolnie zestawiać. Co mamy w drugim element, w drugim zestawie? sto pięćdziesiąt klocków. No i tu już mamy taki bardziej, yy, no, puszczę. O, tak samo mamy zestawienie, jak to się można na podstawie tego składać. I tu mamy zupełnie inny zestaw, yy, taki kolorystyczny, bardziej jak to na wodę, jakieś tutaj przejścia, jakieś strachy, także można z tego również, <laughs> słuchajcie, zrobić sobie modelową grę komputerową, można tak powiedzieć. Także świetne, naprawdę świetne klocki. Pierwszy raz widzę coś takiego, taki pomysł. Naprawdę ktoś tutaj trafił w dziesiątkę i polecam bardzo, bo, na, bo, no, bo jest to bardzo fajny, bardzo fajny i bardzo kreatywny wyrób. Także tu macie linka do wszystkich trzech tych zestawów.